O połowę tonu od dużego.
A, takie przyjazne, ty nie?
Tak, tak, tak. Nie, nie, nie.
Nie dzikusy. Ale fajne kurki.
Syremki. Stuwa para.
Skoro takiego mała, bo połątała się.
No.
Jaka cena?
sto trzydzieści.
sto trzydzieści. A te?
Po trzydzieści.
Srokacze. Po, po, po ile?
Po trzydzieści.
Po trzydzieści sztuk.
Pierwsze zboże, nie pojeżdżę, a potem można i mokre dawać.
Kurwa, znów rydyk gdzieś ręki.
Nie.
Ja mówię, więcej wydasz na tego, na, na paliwo i na zapłacenie klatki niż na sprzęt.
Pawie. To gramy. A jasny ten w jakiej cenie?
Co?
Jasny. Kupiłeś?
No nie, to do sprzedania po dziesięć złotych, po osiem złotych, trzy, a czwarty gratis.
Złoty. Może gratis to.
Dawaj się po siedem to wtedy tak. Ile za nie chcesz?
O, te.
A to spójrz. Co? To spójrz. Nic. Co? Nic.
Po ile czerwone te szaryki?
Po stówce.
Stówka.
Za parę, no. Czy to jest para, czy to jest para.
Czy to para? Para stuwa.
Wybieraj.
I tu jeszcze jest ile? Stuwa para. A permskie? W jakiej cenie? Po ile? Po dziesięć złotych. Ale wypuszczane?
Proszę?
Wypuszczane? Ganiane?
No ja.
Mógłby kupić. dziesięć złotych.
Jedne większe, drugie mniejsze, no.
Mhm.
A Budapeszty siwe? Po ile?
Co?
Budapeszty siwe.
Co?
Po ile?
Po stówie.
Stówie?
Po stówie.
Młodzież.
Trzeba kupić.
Bo nie odbija.
No, no spacer, kurwa, na chwilę, na godzinę czasu może mieć.
Chcesz, mogę ci dać.
Jest odwolnie widocznie psa. Akurat w tym czasie może nie było tego przy tym. Kurwa, patrzę, jest już wydziubana.
Mm.
A ten z czarnym ogonem to też samica pewnie.
Budapeszt. A typlery żółte po ile?
Pięć dych.
Pięć dych. Para, ta? A czepele? Też tak samo?
Po dwie i pół dychy.
Po dwie i pół dychy sztuka.
Para.
Ciemne.
Tak, tak, tak.
Pocztowe nagramy, ładne. Po ile pocztowe?
Tej tego pana ścierno.
No.
Za filmowanie się płaci.
Płaci?
<laughs> O, pięćdziesiąt złotych.
Gdzie się płaci za filmowanie? O!
O kurwa,
Dobrze, że dla mnie ktoś płacił za filmowanie, kurwa.
Zdjęcia. To jest to taniej no.
No toż ja właśnie chcę zobaczyć, czy, co, czy lepiej,
A gdzie komentarz?
Nie ma komentarzy.
czy lepiej samemu jechać, czy lepiej kurierem. Trzeba spytać, jak oni biorą, czy biorą.
Chujowe filmy nagrywa. Komentarz.
Komentować.
Przyjechał.
Co? Trzeba? Ja nie wiem.
A permskie w jakiej cenie?
Zależy no.
Zależy.
Jak wszystkie pojedyncze.
Pojedynczo to ile to?
Niektóre dwie dychy.
Dwie dychy sztuka.
Ewentualnie rano doleję, a później yy, wiesz, wymieniam, nie?
A te szaryki? Stuwa para. A newki? sto pięćdziesiąt. Zwyż. Siwy stówka. Dobra, jeszcze tu. O, te są orliki. Jaka cena? Stuwa. A sztuka czy para? Sztuka. Orliki lubelskie. Żaki. To nie orliki. Orlik.
Ja zaraz wie,
Zaraz tam zje tam.
A żółte te łysaki? Ile?
Sześć dych.
Sześć dych. A czarne? Sześć dych parę. A winerki? Osiem dych. Sześć dych parę. Ładne merliny.
Panie, piękne młode samiczki.
O! Kalifornijskie. Jaka cena?
No?
Po ile?
Samiczki te ośmiomiesięczne po sto dwadzieścia złotych za główkę.
sto dwadzieścia. Za sztukę. A koguty?
Większe te po trzydzieści, ten siedemdziesiąt, a małe po dwadzieścia.
siedemdziesiąt. Po dwadzieścia. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam.
O. A króliki po ile?
Po cztery.
Po cztery dychy. A kaczki?
Stuwa.
Stuwa. O, a ten duży nagramy, o, ładny.
Ten półtory stówy.
Półtora. Stopni. Ładny, duży. To samiec, samica?
Samiec.
Samiec. No. Po, chwil, po ile kochimki? siedemdziesiąt. Para.
On mówiła, że do hospicjum jego, bo trzeba jakąś maszynę dla niego.
Ona, ona wcześniej mówiła, tak można bić króliki. Cena, cena mięsa. Nie, ja wiem, ale to cena, cena mięsa.
Jaka cena?
trzydzieści złotych.
trzydzieści złotych. To mały, tak? Sztuka. A ten? To baran chyba, tak? osiemdziesiąt. A ten srokacz? osiemdziesiąt. Cena. Dobra.
No co?